Prawdopodobnie widziałeś go już wcześniej, maska z długim dziobem, ostre oczy i ciemna sylwetka, która wygląda prawie jak kruk spacerujący na dwóch nogach. Jest przerażający, natychmiast rozpoznawalny, a jednak dziwnie niezrozumiany. Ludzie zakładają, że był to po prostu jakiś groteskowy kostium, ale w rzeczywistości ucieleśniał on upiorną mieszankę przesądu i wczesnej nauki, która definiowała epokę rozpaczy. Te maski nie były przypadkowe, każdy szczegół został wybrany z konkretnym przeznaczeniem. Dziś odkryjemy, dlaczego nosili je lekarze dżumy, jakie dziwne znaczenie kryło się w niesionych przez nich ziołach i rytuałach oraz przerażające przekonanie, że sam dziób posiadał moce wykraczające poza medycynę. W połowie czternastego wieku Europa wydawała się rozpadać niemal z dnia na dzień. Czarna śmierć przetoczyła się przez miasta tak szybko, że całe domostwa znikały w ciągu kilku dni, a ocaleni żyli w cieniu dzwonów kościelnych odliczających każdy świeży grób. Miasta malowały czerwone krzyże na drzwiach, aby oznaczyć zarażonych. Ludzie uciekali na wieś w nadziei na bezpieczeństwo, często niosąc ze sobą zarazę. Lekarze, księża i cyrulicy kłócili się bez końca o to, co mogło być przyczyną takiego cierpienia. Niektórzy winili ustawienie planet. Inni przysięgali, że gnijące powietrze zatruwa płuca. Główne teorie dotyczyły braku równowagi humorów, płynów ustrojowych lub miasmy, skażonego powietrza, które wyciekało z bagien, zwłok, a nawet oddechu chorych. Miasta, desperacko potrzebujące pomocy, zaczęły zatrudniać specjalnych medyków, ludzi znanych nie z geniuszu, lecz z gotowości do zbliżania się do umierających, gdy inni uciekali. Ich główne obowiązki nie polegały na leczeniu, lecz na byciu świadkiem, rejestrowaniu zgonów, doradzaniu w sprawie kwarantanny i nadzorowaniu dotkniętych chorobą za pomocą skromnych środków zaradczych, które istniały. To właśnie tutaj, na styku profesjonalnej medycyny i surowego strachu, wyłonił się lekarz dżumy, a jego wygląd, ukształtowany w równym stopniu przez zbiorową panikę, co przez wiedzę, miał stać się jednym z najbardziej niepokojących obrazów w historii. Lekarz dżumy nie ubierał się jak zwykły medyk. Nosił długi, woskowany płaszcz z ciężkiej skóry, ciasno przepasany, aby choroba nie przeniknęła do środka, w połączeniu z rękawicami, butami, a nawet gogłami ze szkła. W dłoni trzymał laskę, mniej do podpierania się, a bardziej do utrzymywania dystansu od chorych. Ale to maska zamieniła go w postać będącą w równej mierze uzdrowicielem i złą wróżbą. Owalne szklane oczy maski odbijały światło pochodni, podczas gdy zakrzywiony dziób wystawał na blisko piętnaście centymetrów. Dla nas wydaje się zwierzęcy, jak kruk lub wrona szybująca w dymie śmierci. Dla ówczesnych ludzi kształt ptaka miał potężne znaczenie. Ptaki były już powiązane z dżumą w europejskim folklorze. Padlinożercy krążyły nad polami bitew, ptaki żerujące na padlinie przewodniczyły śmierci, a nagłe migracje bywały obwiniane o rozprzestrzenianie chorób. Widok lekarza w tej formie mieszał ochronę z ponurym symbolizmem, omen wkraczający do twojego domu.
Wewnątrz dzioba lekarze upychali zioła, przyprawy i płatki. Powszechne receptury obejmowały rozmaryn, goździki, lawendę, jałowiec i miętę. Niektórzy dodawali gąbki nasączone octem lub kryształy kamfory. Dla naszych nosów pachniałoby jak dziwna mieszanka targu przypraw i ofiar pogrzebowych. Logika nie polegała wyłącznie na perfumowaniu. Te rośliny wybrano, ponieważ wierzono, że ich ostre aromaty odpędzają złe powietrze miasmy. Silny zapach równał się silnej obronie. Jeśli sama atmosfera była zatruta, to słodko pachnąca bariera mogła powstrzymać zepsucie. Idea miała drugą, subtelniejszą warstwę. Folklor utrzymywał, że niektóre zioła mogą odstraszać złe duchy równie skutecznie, jak choroby. Lawenda chroniła przed czarami, rozmaryn strzegł duszy, goździki wyganiały demony czające się w oddechu. Zatem, gdy lekarz dżumy poruszał się ulicami, jego maska nie tylko filtrowała powietrze. Wykonywał rytualny zabieg ochronny, mieszając wczesną epidemiologię z magią ludową. Widziany z daleka, rezultat był koszmarny. Wysoka postać w połowie owinięta w skórę, w połowie ptak, w połowie człowiek, którego twarz skrywały dwoje szklanych oczu i pusty dziób wypełniony niewidzialnymi amuletami. A jednak pod tą barierą niósł ze sobą więcej niż zioła. Niósł rytuały, które podtrzymywały iluzję bezpieczeństwa w rozpadającym się świecie. Maska i ubiór tworzyły dystans, ale lekarze przedłużali ten dystans za pomocą rytuałów. Laska, którą nosili, nie była tylko kijem do chodzenia. Pozwalała im sondować opuchnięte węzły chłonne, podnosić koce lub przesuwać ciała bez dotykania chorych gołymi rękami. Mieszkańcy miast obserwujący z okien widzieli mniej humanitarnego lekarza, a bardziej drewnianą różdżkę szturchającą niczym instrument osądu. Kiedy oferowali leczenie, opierało się ono na mieszance tradycyjnej teorii geliny i desperackiej praktyki ludowej. Powszechne było upuszczanie krwi, otwieranie żył w celu uwolnienia tego, co uważano za zatrutą krew. Gąbki nasączone octem były przykładane do ust lub noszone w rękach, aby oczyścić codzienny oddech. Ogrzewano kubki i przykładano do skóry w procesie znanym jako bańki, kupy, o którym sądzono, że wyciąga chorobę na zewnątrz. Oczywiście żadne z tych działań nie działało, ale ludzie chcieli zobaczyć jakąś akcję przeciwko niewidzialnemu wrogowi. Poza metodami fizycznymi znajdowały się amulety i zaklęcia. Niektórzy lekarze recytowali modlitwy przy każdym badaniu, nie tylko z powodu wiary, ale także dlatego, że miasta zatrudniały ich w oczekiwaniu na święte słowa. Małe talizmany, fragmenty pism świętych lub medalioni świętych były chowane w szatach. Leczenie i rytuał stapiały się, aż nawet praktyczne zioła służyły zarówno jako lekarstwo, jak i magia. Dym jałowca wypełniał pokoje chorych nie tylko, aby oczyścić powietrze, ale aby odpędzić złe siły, tworząc rytuał podobny do egzorcyzmu.
Lokalne władze czasami wymagały określonych obrzędów. W jednym mieście aromatyczne drewno palono na rogach ulic, a jego dym unosił się jak ofary dla niewidzialnych mocy. W innych księża i lekarze dżumy wspólnie recytowali psalmy na publicznych placach, przekonując ludność, że ustrukturyzowane słowa mogą okiełznać chaos. Te polecenia ujawniają, że polityka obywatelska zacierała się w religii ludowej, a lekarze pełnili w równym stopniu role symboliczne, co medyczne. Strach, który otaczał społeczeństwo, nadawał symboliczne znaczenie wszystkiemu, co robili. Widok lekarza w masce ptaka, idącego powoli uliczkami, był świadectwem nie tylko opiekuna, ale postaci zarówno przerażającej, jak i dziwnie pocieszającej, kogoś, kto mógł znieść to, co wydawało się nie do zniesienia. Był półuzdrowicielem, półegzorcystą, jedną nogą w medycynie, a drugą w folklorze. Te rytuały pozostawiły ślady. Wieśniacy przekazywali sobie opowieści o mężczyznach z dziobami niczym ptaki padlinożerne, którzy stukali w zwłoki i mamrotali modlitwy. Dla późniejszych pokoleń lekarz dżumy wydawał się mniej realnym zawodem, a bardziej ponurym widmem nawiedzającym pamięć, dowodem na to, że strach może przekształcić zwykłych ludzi w żywe mity. I to połączenie wiary i nauki jest powodem, dla którego postać ta przetrwała, nie z powodu osiągniętych uzdrowień, lecz z powodu rytuałów, które wplotły go w legendę. Dziś kostium lekarza dżumy żyje bardziej jako symbol niż wspomnienie. Jego długą maskę można zobaczyć na festiwalach maskaradowych w Wenecji, w filmach grozy, a nawet jako popularne kostiumy na Halloween. To, co kiedyś było narzędziem przetrwania, stało się ikoną estetyki gotyckiej, postacią natychmiast rozpoznawaną jako upiorna i teatralna. Jednak pod wartością rozrywkową kostiumu kryje się przypomnienie o ucieleśnionym strachu. Dziób i czarny płaszcz zamykają w sobie społeczeństwo, w którym nauka i przesąd stały obok siebie. Dla późniejszych pokoleń stał się idealnym emblematem średniowiecznego półpoznania, czasów, gdy zarazki były niewidoczne, ale złe duchy wydawały się wystarczająco blisko, by ich dotknąć. Historie wyolbrzymiały tę postać. Niektórzy twierdzili, że lekarze dżumy błąkali się po śmierci, przeklęci, by wiecznie wędrować po ulicach miast, z maskami ptaków stopionymi z ich twarzami. W folklorystycznych opowieściach w ogóle nie leczyli już pacjentów, a po prostu pojawiali się jako omeny, ostrzegające przed nadchodzącą katastrofą. W ten sposób stali się mitami ludzi w równym stopniu, co ich lekarzami, kroczącymi symbolami strachu, ochrony i przeznaczenia. Nawet w medycynie praktycznej pozostały echa. Idea masek ochronnych, filtrowania powietrza przed niewidzialnym niebezpieczeństwem, odbiła się echem w wiekach późniejszych w nowoczesnych kombinezonach hazmat i sprzęcie pandemicznym. To, co zaczęło się jako zioła upakowane w skórę, stało się, w duchu, przodkiem respiratorów i wizjerów. A w sztuce i zbiorowej wyobraźni lekarz trwa jako kruk śmierci, ludzka próba zamknięcia chaosu pod ptasim dziobem.
Zatem pozostaje nam coś więcej niż tylko dziwny element ubioru. Lekarz dżumy istniał na granicy ludzkiej wiedzy, gdzie medycyna, rytuał i opowiadanie historii zderzyły się. Nie leczył po prostu ciał, on ucieleśniał desperacką wolę społeczeństwa, by powstrzymać to, co niepowstrzymane, zszywając nadzieję z przesądem. Sama maska przetrwała swój cel, ponieważ nigdy nie była tylko wyposażeniem. Była pamięcią i mitem nadanym formą, zachowanym, ponieważ przemawia do tej przerażającej potrzeby, którą wszyscy dzielimy, ubrania strachu w coś namacalnego. Jeśli to spojrzenie na folklor choroby wydało ci się niepokojące, ale fascynujące, zasubskrybuj Fable Frontiers. Tutaj mit i historia nieustannie się nakładają, a historie stojące za symbolami takimi jak lekarz dżumy wciąż niosą ze sobą znaczenie. Dołącz do nas w kolejnej opowieści, w której zapomniane wierzenia odkrywają ukrytą stronę historii ludzkości.